Rzadko stawiam nogę w mieście tych bękartów. Wczoraj, w dwutysięcznym roku, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Są takie miasta, których czas po prostu minął. Byłem na kilku wysypiskach śmieci, w kilku opuszczonych miejscach, ale to jest niczym strefa Gazy, niczym Lagos. Należy wokół niego zbudować mur i kontrolować paszporty w iście izraelskim stylu. Ten krótki wpis to dzieło kibica Blackburn Rovers, który stworzył go po meczu F A Cup w dwa tysiące piątym roku, a wspomnianym już miastem bękartów jest oczywiście sąsiadujące Burnley, położone zaledwie dwadzieścia kilometrów dalej. Właśnie od tego postanowiłem rozpocząć materiał o ich rywalizacji, bowiem idealnie oddaje klimat i emocje, jakim darzą się zwaśnieni kibice. East Lancashire Derby, Cotton Mills Derby, czy też nieco prześmiewczo El Lan Clasico to określenia spotkań pomiędzy Blackburn Rovers a Burnley. Druga nazwa odnosi się oczywiście do pochodzenia obu tych miast, które rozwinęły się wokół ośrodków przemysłowych, a w tym konkretnym przypadku był to przemysł bawełniany. Rovers powstali w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, siedem lat wcześniej od Burnley. Jeżeli oglądaliście Netflixową produkcję English Game, to zapewne nie jest wam obcy temat pierwszych profesjonalnych piłkarzy, w tym Fergusa Suttera, który w realnym życiu był właśnie piłkarzem Blackburn Rovers. Płacenie piłkarzom za grę było w tych czasach nielegalne, a chętnie korzystały z niego klubu napędzane przez przemysłowe pieniądze, takie właśnie jak Blackburn Rovers czy też Burnley. W tamtych latach Blackburn Rovers trzykrotnie wygrywało F A Cup, ale Burnley też powoli rosło w siłę. Między innymi dlatego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku obie te ekipy weszły w skład dwunastu drużyn, które wspólnie utworzyły Football League. Po raz pierwszy w Anglii mieliśmy do czynienia ze zorganizowanymi rozgrywkami piłkarskimi, które nie były rozgrywane pod szyldem F A Cup, a regularne rozgrywanie spotkań tylko pozwalało narastać rywalizacji pomiędzy dwoma klubami. Należy tutaj zaznaczyć, że w tamtych latach Burnley i Blackburn były jednymi z najlepszych piłkarskich drużyn w Anglii, w dodatku zlokalizowanymi tak blisko siebie, co nie mogło zakończyć się inaczej. Na skalę tego konfliktu wpłynęły jednak nie tylko wydarzenia boiskowe, ale też te społeczne. Mówiło się, że Blackburn spo-, sprzątnęło Burnley sprzed nosa duży kontrakt bawełniany, przez co standardy życia i płace w obu tych miastach bardzo mocno się zróżnicowały. Do mniejszych lub większych zgrzytów dochodziło na wielu płaszczyznach. Na przykład w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku Blackburn zgłosiło F A oszustwo Burnley. The Clarets mieli w swojej ekipie zbyt wielu nielegalnych zawodników. Pochodzili oni ze Szkocji, podobnie jak Fergus Sutter, a przepisy zezwalały na profesjonalne kontrakty tylko dla piłkarzy mieszkających w danym mieście. Tuż przed pierwszą wojną światową Rovers sięgnęli po swoje pierwsze, a chwilę później drugie mistrzostwo Anglii. Burnley musiało poczekać na taki triumf nieco dłużej, ale udało im się osiągnąć go już w drugim sezonie po wojnie. W tamtym czasie rywalizacja nieco osłabła, a pojawiają się nawet wzmianki, że kibice jednej i drugiej drużyny przychodzili na mecze domowe zarówno Burnley, jak i Blackburn.
W niedalekim czasie wszystko miało odżyć ze zdwojoną siłą, bowiem rozwój chuligaństwa na angielskich stadionach sprawił, że rywalizacja stała się bardziej brutalna niż kiedykolwiek wcześniej. Ekipa chuligańska The Clarets mianowała się nazwą Suicide Squad, głównie przez to, że ataki na kibiców w meczach wyjazdowych często wyglądały niemalże na samobójcze. Przez lata byli oni odpowiedzialni za wiele rozrób, również przeciwko fanom Rovers. Szczęście w nieszczęściu, że piłkarsko zbiegło się to z okropnym spadkiem znaczenia Burnley na krajowym podwórku. Drużyna spadła aż do czwartej ligi, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku cudem uniknęła kolejnej relegacji i wiele wskazuje na to, że likwidacji klubu. Na meczu z Torquay United nad stadionem Turf Moor przeleciał samolot z banerem o treści Staying Down Forever, Love Rovers. Kibice odwiecznego rywala nie byli w stanie dać zapomnieć swoim przeciwnikom, jak bardzo cieszą się z ich kompromitacji. W tym samym czasie z kolei Blackburn Rovers szykowało się na kolejny rozkwit swojej wielkości, kiedy kibic i przedsiębiorca Jack Walker kupił klub, a następnie doprowadził drużynę do pamiętnego tytułu Premier League. Dopiero po wielu latach w dwa tysiące dwunastym roku Burnley mogło odgryźć się za pamiętny baner, kiedy to nad stadionem Ewood Park przeleciał samolot z napisem In Venky's We Trust, nawiązującym do nowych właścicieli, którzy doprowadzili klub do spadku z Premier League. Zanim to jednak nastąpiło, obie ekipy spotkały się ze sobą w dwa tysiące dziewiątym roku w meczu Premier League. Były to pierwsze derby na najwyższym poziomie rozgrywkowym po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Co ciekawe, właśnie ten mecz doprowadził do zakończenia ugrupowania Suicide Squad, o którym wspominałem kilka chwil temu. Po zakończonym meczu grupa chuliganów udała się pod Station Pub w Blackburn na umówione spotkanie z inną grupą kibicowską, czyli Blackburn Youth. Policjanci, którzy pojawili się na miejscu, wspominają, że to, co ukazało się ich oczom, wyglądało bardziej jak sceny z filmu Braveheart. Byli oni w szoku, jak bardzo agresywni byli kibice Blackburn Rovers i Burnley. Dwunastu fanów The Clarets zostało skazanych na karę więzienia, co ostatecznie doprowadziło do likwidacji i rozwiązania Suicide Squad. Do starć na trybunach czy ulicach miast dochodziło wielokrotnie na przestrzeni ostatnich kilkunastu czy też kilkudziesięciu lat. Po dwutysięcznym roku drużyny mierzyły się ze sobą zaledwie trzynaście razy, co tylko potęguje bardzo gorącą atmosferę tych meczów. Po raz ostatni obie ekipy miały okazję grać przeciwko sobie w dwa tysiące siedemnastym roku w meczu Pucharu Ligi. Burnley wygrało wtedy na wyjeździe dwa do zera. Ostatnia wygrana Blackburn Rovers to dwa tysiące dziesiąty rok, więc nie powinniśmy mieć wątpliwości, że w niedzielę podejdą do tego meczu szczególnie zmotywowani. Będą to też pierwsze ligowe derby od sześciu lat, a na ten pojedynek czekamy w zasadzie od momentu, w którym Burnley spadło z Premier League i wiedzieliśmy, że zagrają w przyszłym sezonie w Championship. Nikt chyba jednak nie spodziewał się, że na tym etapie sezonu będzie to mecz lidera z wiceliderem, co tylko dodaje znaczenia i pewnego smaczku temu meczowi. Sam początek meczu już w niedzielę o trzynastej trzydzieści, a ja serdecznie zachęcam Was do tego, żeby odpalić to spotkanie, bo na pewno będzie się wiele działo i zobaczymy dużo piłkarskich, a mam też wrażenie, że kibicowskich emocji.
To, co na pewno warto zapamiętać przed tym meczem, to fakt, że ta rywalizacja kształtowała się przez ponad sto lat, a zarówno Blackburn Rovers, jak i Burnley są ekipami, które przyczyniły się do tego, że dzisiaj możemy oglądać futbol taki, jaki oglądamy, bo były to drużyny, które stawiały fundamenty pod rozgrywki piłkarskie w Anglii. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten krótki materiał. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i jakiś komentarz pod tym filmem. E, możecie też dać znać, o jakich derbach, o jakiej rywalizacji chcielibyście usłyszeć na, następnie, e, bo bardzo przyjemnie przygotowuje mi się tego typu filmy i na pewno nagram jeszcze kolejny. E, na kanale macie już też e, jakiś czas temu wrzucony tego typu krótki materiał o spotkaniu Crystal Palace z Brighton, które są takimi dosyć mocno nieoczywistymi derbami. Dzięki wielkie za uwagę, napiszcie w komentarzu, jak myślicie, kto wygra to spotkanie, czy Burnley, czy Blackburn Rovers i którą z tych ekip chętniej zobaczylibyście w Premier League, chociaż mam wrażenie, że tutaj odpowiedź jest oczywista, bo Blackburn nie widzieliśmy już dosyć sporo, a Burnley to jednak nowsza historia Premier League. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach.